W Polsce mamy naprawdę wiele elfów.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Witam Was w meczu Smurf versus Hawk. Hawk, najlepszy ruski gracz ludzi. Najlepszy gracz ludźmi, może tak, w Rosji. Okej, może tak to określimy. Smurf, jeden z najlepszych polskich elfów. Na pewno najaktywniejszy aktualnie też polski elf, to trzeba na pewno też przyznać. Dzięki temu tej swojej aktywności jest właśnie w stanie grać na tych potężnych graczy. Ostatnio mieliście też możliwość obejrzeć Hawka przeciwko Grabiemu. Epicka gra, naprawdę super gra, w której Grabi musiał niesamowicie tryhardować, żeby wygrać z Hawkiem. Jak widzimy, obaj zawodnicy zaczynają ostre creepowanie.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Hawk rozpoczął od obozu z golemem. Do tego zbugował golema AI, wyciągając go troszeczkę tutaj do przodu za pomocą swojego piechura. Tego piechura, który właśnie otrzymał tutaj troszeczkę obrażeń. Smurf creepował za pomocą swojego pradrzewca wojny. Kupił sobie diadem arystokracji, dostał pierścień ochrony z tego obozowiska i biegnie harasować, atakować swojego przeciwnika. Zobaczymy, czy uda się upolować jakiegoś jednego bądź może dwóch chłopów. Hawk stawia sobie, jak widzimy, pod laboratorium goblinów farmę, żeby w razie czego można było użyć odkrycia.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Gdyby chowały się jakieś łuczniczki w cieniu, coś w tym stylu. Czy uda się uratować piechura, czy piechur może zginie, czy sięgnie go Demon Hunter? Niestety nie dał rady. Smurf tutaj widzę, że też przegonił ze swojej bazy piechura, który został przepędzony przez dwie łuczniczki. Łuczniczki teraz kierują się też, widzę, w stronę bazy przeciwnika. One muszą uważać. To nie są jednostki, które mają jakąś tam super dużo punktów życia, ale z poprawnym mikro można je przez jakiś czas tutaj wykorzystać.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Rosjanin creepuje sobie teraz murloki, a Polak widzi to i próbuje zrobić tak zwanego creepjacka. Może coś tutaj się uda zrobić, na pewno jest zadawanych dużo obrażeń arcymagowi. Arcymag musi uważać, to nie jest bohater, który no, chce otrzymywać obrażenia na początku gry, tym bardziej w tym matchupie, bo to później może skończyć się stratą bohatera. Po prostu gracze ludzi mają, o, ładne tutaj blokowanie łuczniczkami, teraz się nie udało, a szkoda, no ale udało się zadać jeden autoatak, więc jest to zawsze coś. Kupiony teraz but do tego pył ujawnienia, żeby odkrywać w razie czego łuczniczki, które będą się chowały. Buta prawdopodobnie tak, kupił sobie również Polak Smurf. Zobaczymy, czy uda się tutaj jeszcze złapać tego arcymaga, zadać mu jakieś obrażenia. Tutaj widzę, że Rosjanin będzie spróbował sklipować sobie kopalnię złota.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Zobaczymy, jak mu to pójdzie. Łuczniczki zaraz prawdopodobnie zostaną odkryte. Tak jest, zostały odkryte, dlatego tutaj była postawiona ta farma, żeby można było w razie czego skorzystać z laboratorium goblinów. Do tego wykorzystany pył ujawnienia i zabita druga łuczniczka. Co prawda została ona zabita przez Smurfa, ale jednostka została stracona.
Dwie łuczniczki stracone. Tutaj Smurf musi coś zrobić, zabić jakiegoś piechura, zabić jakiegoś chłopa.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Coś tutaj i tak udało się zabić, ale zaraz zobaczymy. Odpala sobie Smurf Immolation, rzuca się na tych wszystkich piechurów. Jeden piechur ginie, drugi poziom, a tutaj może zaraz zginie 12 punktów zdrowia. Tak jest, piechur ginie. Mana burn na arcymaga. Arcymag musi uważać, musi zaraz tutaj zablokować Water Elementalem albo jakimś piechurem. Piechur blokuje arcymaga przez chwilę i Mana Burn zabija bohatera. Tego właśnie Smurf teraz w tym momencie potrzebował. Do tego Rosjanin cały czas nie robi sobie swojej drugiej bazy. Smurf teraz szybko wróci do siebie, wyrzuci przedmioty i skorzysta z księżycowych studni, żeby zregenerować sobie punkty zdrowia i many. No i co dalej? Co dalej? Jak widzimy, Rosjanin będzie dalej próbował zająć sobie tę kopalnię złota. Bardzo mu na tym zależy. Zobaczymy, czy się uda. Smurf już zrobił to, o czym mówiłem.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Zregenerował swoje punkty zdrowia i many u bohatera. I creepuje, mimo tego, że bohatera nie ma, to creepuje, bo wie, jak ważne jest teraz tutaj zajęcie tej kopalni, jak najszybsze postawienie sobie wieżyczki, ale Smurf wie, co tutaj będzie się święciło, kupuje sobie morską wiedźmę w tawernie, zbiera jeszcze przedmiot i robi creepjacka. Co tutaj uda się zabić? Udało się zabić Murgula jednego, do tego zabił jednego chłopa, może wyciągnie jeszcze drugiego i dostał przedmiot na darmo. Za darmo, za darmo. Więc plus prawie 9 punktów pancerza dla tego bohatera. Kolejny chłop zostanie zabity. Okej, właśnie tego Smurf potrzebował. Może uda się uratować jeszcze tutaj Hokowi jego piechurów. Udało się uratować. Takie jest bardzo ładne mikro. Tajemna wieża pomaga mu się bronić. Trzeba uważać na arcymaga. T2 robi jednak Hok wie, że tu już nie ma szans na to, żeby zrobić sobie drugą bazę, więc próbuje sobie zrobić T2, drugi poziom swojego maina. Nie udało się zablokować tutaj łowcy demonów. Zabija jednego piechura. Może uda się zabić jeszcze kolejnego. Niestety nie. Ładne tutaj blokowanie. Naga bije się z arcymagiem. Arcymag musi uważać. Naga cofnęła się. Już nie jest w zasięgu tajemnej wieży, ale arcymag prawdopodobnie będzie musiał użyć swojego zwoju teleportacji. To samo będzie musiał zrobić tutaj Polak. Tak. Jeden i ich straci bohatera? Nie. Dobra. Uda się zabić Nagę? Naga przeżyje. Naga jeszcze miała nadzieję, że może Arcymag tutaj robi TP, więc będzie w stanie ją sięgnąć, Arcymaga sięgnąć swoją strzałą, ale niestety TP było poprawnie zrobione przez przeciwnika. No i jak to wygląda? Jak to wygląda? Nie mieliśmy tutaj okazji przyjrzeć się makro, bo dużo się działo na mapie. Smurf robi sobie drzewo wieków, czyli T3.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Będziemy mieli pradrzewca wiedzy, który szkoli nam tutaj druida szponów i do tego robione jest polepszenie dla druidów. Mamy już adepta, czyli mogą rzucać odnowienie, leczenie. Wykorzystywany jest tutaj pradrzewiec wojny do creepowania, żeby bohater otrzymywał jak najmniejszą ilość obrażeń.
Elfy regenerują swoje zdrowie za pomocą studni, a tak tutaj widzimy, już tutaj tej many nie ma, więc te drzewce są bardzo ważne, żeby wyciągnąć z ich value. Drzewiec niestety stracony, na kolejnym obozowisku nie będzie już można go wykorzystać, ale na szczęście są niedźwiedzie, zaraz jeden niedźwiedź będzie mógł tutaj wyleczyć nam morską wiedźmę. Co robi Rosjanin? Rosjanin kupił sobie, proszę bardzo, Zeppelina, sterowiec i prawdopodobnie leci, żeby tutaj zniszczyć kopalnię złota. Ile zdrowia mają tutaj piechurzy? Nie wygląda to źle. Więc może jest szansa na to, żeby kopalnię zniszczyć. Zobaczymy. Drugi poziom Nagi. Sobi Mask. Świetny item. Sobi Mask to jest naprawdę jeden z najlepszych przedmiotów w grze. Odnowienie rzucone na bohatera, do tego znaki strażnicze. Mamy kostur teleportacji. Hawk tutaj rzuca się na kopalnię złota, ale Polak bardzo szybko, ładnie reaguje, nie pozwoli na to.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Teraz Rosjanin próbuje wyciągnąć ognika, zabił jednego, zawsze coś, ale to nie jest dużo. Cały czas, patrzcie, próbuje polować na ogniki, ale na razie wyciągnął tylko jednego. O, uda się zabić? Proszę bardzo. Proszę bardzo, udało się upolować. No, ugrał troszkę czasu, Zeppelin cały czas jest i zagraża. Polak chyba myśli, że Rosjanin może cały czas grać drugą bazę, więc biegnie sprawdzić tutaj kopalnię. My wiemy, że tutaj złota nie ma, ale on o tym nie wie, musi to sprawdzić. W bazie mamy maga krwi, dwóch strzelców, więc do tego kapłan. To wygląda tak, jakby chciał spróbować zrobić jeszcze jakiegoś pusha z tym magiem krwi.
Wróg zaatakował wojska. Wróg oblega nasze miasto.
Ale myślę, że to się nie uda. Zbyt dużo jednostek już ma Polak, do tego ma jednostki właśnie tego wysokiego tira, druidów, szponów na randze mistrza, Naga trzeci poziom. Naga, proszę bardzo, leci tutaj uratować kopalnię złota, używa chaina, niczego nie udało się zabić, ale najważniejsze jest to, że przeciwnik został odstraszony. I już na kopalni będzie polował. Wydawało mi się, że na minimapie widziałem, jak tutaj Smurf jeszcze sprawdzał na wypadek, czy tutaj nie ma zajętej kopalni złota. Bardzo mądrze z jego strony. Mag krwi ma już tutaj koło siebie trzech strzelców tego kapłana.
Wróg oblega nasze miasto.
Może zaraz pójdzie coś klipować. Musi tutaj Rosjanin uważać, bo zaraz straci kilku piechurów, jeżeli nie zapakuje ich do Zeppelina. Stracił tylko jednego, a mógł stracić więcej. Więc się i tak upiekło.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Mogło być gorzej, wyszło w miarę okej. Mamy kripowanie gnoli, ale tutaj widzi to w razie czego Smurf. Smurf sprawdza, nie, teraz sprawdził po raz kolejny, czy jest tutaj grana kopalnia. Wezwana milicja do pomocy, żeby skripować obozowisko. Po raz kolejny tutaj widzimy, że Rosjanin próbuje kupować sobie tyle czasu, ile może, ale jest tutaj Smurf z niedźwiedziami, driadami, nie odda obozowiska. Pierścień regeneracji, będzie można wymienić jakiś przedmiot, żeby sobie ten pierścień podnieść. Myślę, że kostur, można wyrzucić kostur.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Dlaczego kostur? Dlatego, że Demon Hunter potrzebuje statystyk. Kostur statystyk nie daje, on daje mobilność.
Więc na razie chyba bym wyrzucił, no kostru i wziął sobie pierścień, tak myślę. I zresztą można też tak zrobić, że bierzecie pierścień, idziecie do sklepu, sprzedajecie pierścień i kupujecie na przykład znowu kostru.
Wróg oblega nasze miasto.
Wyjdziecie i tak na plusa. Ok, tutaj znowu polowanie. Cały czas próbuje tutaj Rosjanin kupić sobie tyle czasu, ile może, ale myślę, że tutaj już Polak ma tę grę pod kontrolą i nic mu nie zagraża, no chyba że zrobi coś dziwnego. Na przykład jeżeli teraz straci Nagę, okej, <laughs> ale udało się uratować. Myślałem, że Naga zostanie otoczona, ale błędu na szczęście nie było. Trzeba chować arcymaga do Zeppelina.
Wróg oblega nasze miasto.
Koniecznie. Dobrze, zniszczona zostanie księżycowa studnia. No i jaki ma plan tutaj na grę Hawk? On tutaj chyba wszystko będzie musiał rzucić na jedną kartę i tak to wygląda.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Czarodziejki, do tego kapłani, kilku strzelców. Polak cały czas sprawdza, czy nie ma zajmowania kolejnej kopalni złota. Tutaj musieliśmy wysadzić jednego ognika. Smurf sobie skripuje tutaj ogrzego maga, może dostanie jakiś fajny item, mikstura niewrażliwości, mikstura leczenia. To, czego nie chce, to itemy do many. O, i dostał item do many, ale można sprzedać, przynajmniej sobie zrobi jakąś jednostkę za darmo. Przedmioty też można sprzedać za dobrą ilość złota. No i proszę bardzo, mamy to, o czym mówiłem. Jest atak, jest wykupiony zwój leczenia, biegnie milicja.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Więc zaraz zobaczymy, jak tutaj to się potoczy. O Jezus, Naga została otoczona! Naga oddana za darmo i to jest właśnie to, o czym mówiłem. Jeżeli Polak nie zrobi czegoś dziwnego, to raczej jest szansa, żeby tutaj bez problemu tę grę wygrać, ale no właśnie, to jest RTS, czasem się dzieją dziwne rzeczy. Polak na midzie przejmuje tutaj jednostki, które biegły z pomocą do Rosjanina. Stracona czarodziejka, zabity jeden chłop, chyba Naga będzie kupiona w tawernie, może kupi też Smurf TP, zobaczymy.
Wróg oblega nasze miasto.
Tutaj już powolutku rozpoczyna się takie powolne siege'owanie. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Brakuje cały czas pewnie troszeczkę. Jest, nie, dobra, Naga została wykupiona w tawernie, TP nie będzie, jednak pójdzie sobie do obrony z buta. Nie jest w sumie tak daleko, można to zrobić. Czy będzie upolowany Zeppelin? Zeppelin prawie został zniszczony i został zniszczony, bardzo dobrze. Tutaj zginie pierwsza driada, szkoda. Drugi poziom maga krwi, od razu użyty tutaj, użyte wygnanie, żeby tutaj bohater nie mógł atakować. Kiedy jest użyta ta zdolność na jakimś bohaterze, to on tylko może otrzymywać obrażenia od magii, ale sam też niczego nie może atakować swoimi autoatakami. I dlatego ta zdolność jest bardzo dobra przeciwko niedźwiedziom i przeciwko Demon Hunterowi.
Wróg oblega nasze miasto.
Tak jak widzimy, Rosjanin cały czas spamuje tę umiejętność. Smurf bardzo dobrze ratuje swoje niedźwiedzie, ale tutaj tego niedźwiedzia przydałoby się uratować. Niestety niedźwiedź stracony, ale to nie jest tak, że ten niedźwiedź zginął na darmo. Został przynajmniej strajdowany troszeczkę.
Są jakieś tutaj jednostki za zdrowie, kurczę, na piechurze, więc coś się dzieje, zabijani chłopi, to jest bardzo ważne, żeby ci chłopi nie mogli tutaj postawić sobie żadnej wieżyczki. Tajemna wieża tutaj naprawdę byłaby ogromnym problemem, ale to nie wygląda najlepiej dla Polaka. Ta gra naprawdę w early game'ie zapowiadała się dla niego wyśmienicie. Użył tutaj chyba jakiś, tak, użył tutaj leczenia na driadach. Jednostka dzięki temu została uratowana, ale wykorzystała bardzo dużo tej many w księżycowych studniach. Po raz kolejny driada była mikrowana, ale niestety zabita. Jak widzimy, Rosjanin bardzo ładnie tutaj targetuje tutaj jednostki, które otrzymują zwiększone obrażenia od strzelców. Są to właśnie driady. Za chwilkę zostanie zabity kolejny niedźwiedź i mniej niedźwiedzi, tym mniej healów dla łowcy demonów. Piąty poziom bohatera. Może to uratuje tej sytuacji. Nie wygląda to najlepiej. Za chwilkę do tego, no dobra, jeszcze troszeczkę ta noc będzie trwała. Tutaj mamy w sumie jedną prawie pełną księżycową studnię. Tutaj mamy pełną, więc można z niej skorzystać. Zaraz tutaj będzie mnóstwo punktów zdrowia u Demon Huntera, ale Hawk tutaj też dba o to, żeby łowca demonów miał jak najmniej many, żeby nie mógł używać swojego mana burna. Kolejna driada prawie zabita, uratowała się dzięki księżycowym studniom. I proszę bardzo, Demon Hunter poluje tutaj na czarodziejki. Uda się wyciągnąć? Nie! Uratowana czarodziejka, okej, nie, zabita za pomocą Immolation, spalania tutaj łowcy demonów. No i zobaczymy, nie wygląda to najlepiej. Smurf, no kurczę, ma ciężką sytuację, ma 34 supply'a, ale tutaj supply to jest produkowany, wyciąga chyba teraz Smurf ogniki, żeby naprawić swojego tutaj pradrzewca wiedzy. Czy to się uda? Dispelowany zostaje tutaj Water Elemental, stracona niestety driada, uratowana w ostatniej chwili. Demon Hunter leczy się dzięki tutaj druidom szponów, użyte na nim odnowienie i to ratuje sytuację. Nie powiem, tutaj już się robiło troszeczkę groźnie. O, ale udało się wybronić.
Wróg zaatakował wojska gracza.
No było close, było close. Demon Hunter piąty poziom. Ale żeby zaraz Polak też nie przesadził, nie wyszedł za bardzo do przodu tutaj. No co prawda bardzo mało obrażeń w tym momencie posiada Hawk. Ma tutaj raptem trzech strzelców, jedną driadę, która jest tutaj potrzebna do tego, żeby w razie czego rozpraszać magię przeciwnika. Tutaj chodzi o to właśnie wygnanie, o tego Banisha. Umiejętność, która jest często właśnie używana na Demon Hunterze, na niedźwiedziach. Polowanie na kapłanów, ale uratowany za pomocą zdolności Maga Krwi. Mag Krwi właśnie w tym momencie dostał trzeci poziom. No i trade'y, tak jak widzimy, z jednej i drugiej strony. Tutaj Smurf traci kolejnego druida szponów. Czy są jacyś druidzi? Musi Smurf uważać, bo tych jednostek ma też bardzo mało. Smurf musi uważać na swoją tutaj Nagę. Czy Naga zginie, czy Naga zostanie uratowana? Zatrzymała się Naga, dostała banisza.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Czy uda się ją zabić? Czy uda się zabić Nagę? Czy skorzysta z studni i Naga zginęła! Naga zginęła! Oj, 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 przechwycony tutaj strzelec Driada pomaga go spowolni przytrzymać.
Oblega nasze miasto.
Niedźwiedzie rzucają na siebie heala i od razu ruszają do ataku. Hawk mógłby ściągnąć manę z tego tutaj jednego druida szponów. Zobaczymy, czy to zrobi, czy tego nie zrobi.
Poziom Demon Huntera zaraz będzie szósty. Poziom szósty raz tutaj będzie łowcy demonów. Naprawdę ten łowca demonów tutaj leveluje jak szalony.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Na szóstym poziomie raczej powstrzymanie tego bohatera będzie już tutaj graniczyło z cudem. Driada bardzo pomaga tutaj polować, tak jak widzimy, na jednostki, które były na słabej pozycji. Pięknie przechwycone. Druid szponów uratowany dzięki drugiemu druidowi. No i co dalej? Szósty poziom łowcy demonów. Metamorfoza dostępna. Zobaczymy, jak zaraz też będzie ta umiejętność wyglądała, jeżeli Polak jej użyje. O, uda się zabić tutaj prawdopodobnie. Może jakąś jednostkę, może uda się zabić bohatera. Polowanie jest na strzelca. Biegną niedźwiedzie. Driada tutaj kręci się. Nie, Driada się wycofała. No i jaki teraz tutaj jest plan na grę Ruska? Żeby sobie poradzić w tej grze. Żeby jakoś skombekować, bo no tak jak mówię, Demon Hunter na szóstym poziomie to jest ogromna potęga. Smurf nie oddał obozowiska za darmo. A jednak odda. On nie ma many, dlatego troszeczkę też się boi. O, czy ściągnie Murgula? Marudera. Ściąga na mana. Nie udało się użyć mana Berna. Dobra, nie było Creepjacka. Przedmiotu też nie udało się ukraść. Banish użyty na Demon Hunterze, ale on szybko dostał dispela dzięki Driadzie. Upolowany niedźwiedź, piąty poziom arcymaga. Trzeba uważać. Wróciła nam morska wiedźma do gry. Pradrzewiec cudów, czyli sklep.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Spowolniony został łowca demonów. Zobaczymy, czy tutaj pomoże to uciec Hokowi. On próbował sobie tutaj skrypować olbrzymiego żółwia. Może dostałby jakiś fajny przedmiot. Czy jest wezwana milicja? Wezwana milicja nie, nie jest. Stracony tutaj już widzę będzie jeden strzelec. Smurf na razie tutaj niczego nie stracił, ale dwa niedźwiedzie mają bardzo mało punktów zdrowia. Jeden uratowany za pomocą kosturu ocalenia. Cały czas Polak tutaj próbuje przeszkodzić. Może mu się uda, może uda się wyciągnąć jakiegoś kapłana. Kapłan uratowany po raz kolejny za pomocą tutaj umiejętności maga krwi. Bardzo ładnie. W końcu mamy łamaczy zaklęć.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Łamaczy zaklęć są tutaj potrzebni po to, żeby w razie czego ściągać odnowienie, które dostaje tutaj mag, znaczy dostaje tutaj łowca demonów od właśnie druidów. Smurf musi uważać, jak tak dalej pójdzie, to straci bohatera, albo nagę, albo łowcę demonów.
Naga raczej posiada chyba cooldown na kosturze. Kurczę, to zwycięstwo jeszcze nie jest takie oczywiste, jak ja tak obserwuję grę. W sumie tu są cztery niedźwiedzie. Nie, dobra, jest git. Tu są cztery niedźwiedzie, jest sporo jeszcze do tego driad, a tutaj no też mamy jakieś jednostki, ale tego jest bardzo, bardzo, bardzo mało. Fokusowany jest mag krwi. Udało się go uratować za pomocą jeszcze raz zdolności maga krwi. Tutaj oczywiście Morska Wiedźma posiada piąty poziom. Zostanie zabity zaraz tutaj bohater i łamacz zaklęć. Prawdopodobnie fokusowany jest mag krwi. Mag krwi nie będzie jak miał się uratować. Tutaj jeszcze próbował arcymag przerzucić Ankh reinkarnacji na bohatera, ale się niestety nie udało. No i łowca demonów z szóstym poziomem. Tutaj co prawda on nie ma możliwości nawet wykorzystać swojego tutaj ultimate'a, swojej zdolności szóstego poziomu. Cały czas brakuje mu many do tego. Ale myślę, że nawet już nie będzie trzeba używać tej zdolności, żeby tę grę zakończyć, tę grę wygrać. Bardzo ładnie, bardzo fajna gra. Tutaj sporo było takiej technicznej gry u jednego, jak i drugiego zawodnika. Tutaj agresja od taka ten all-in robiony przez Hawka, no myślałem, że zadziała, ale nie udało się go zrobić, dlatego że po drodze zostali zabici chłopi, którzy byli odpowiedzialni za to, żeby tutaj postawić tajemną wieżę w bazie elfa i to się niestety nie udało. Mag krwi za chwilkę pożegna się z życiem, ma 62 tylko punkty zdrowia, ale nie, dobra, ma Ankh reinkarnacji, dlatego chyba nie jest dobijany. Siódmy poziom łowcy demonów, tutaj już nie ma szans, już nie ma szans. I Rosjanin za chwilkę będzie mógł bezpiecznie opuścić grę. Arcmag ginie, driady go jeszcze spowalniają, jakby brakowało slowa od Nagi i jest GG, proszę bardzo. Zwycięstwo przeciwko bardzo mocnemu Humowi. Dobra robota, Smurf, fajnie zagrane. No i mamy nadzieję, że jeszcze jakieś fajne mecze będziemy mogli zobaczyć z tobą w roli głównej. GG, well played, do zobaczenia.